Cześć, witam Was serdecznie u siebie kana- na kanale. Dzisiaj przychodzę z filmikiem paznokciowym, jak przedłużyć sobie złamanego paznokcia. Myślę, że bardzo przydatny filmik, no bo często jednak ten paznokieć nam gdzieś tam się łamie, prawda? Myślę, że najważniejszą rzeczą, jaką będziemy potrzebowały, to są formy do przedłużania. Ja mam takie, one nie są drogie naprawdę, na, <clears throat> na eBayu czy na Allegro można kupić pięćset sztuk za tam, nie wiem, tutaj chyba pięć funtów, a, a w Polsce, no to nie wiem, na pewno to nie jest jakaś droga rzecz. Myślę, że pięćset sztuk zresztą nie, nie byłoby Wam aż tak potrzebne, można kupić sobie mniejsze, tam sto sztuk powiedzmy, sobie mieć, trzymać. Starcza to na bardzo długo, więc te formy, i powiem Wam, że jeżeli nie miałybyście takiej formy, to myślę, że mogę tutaj zdradzić patent mojej siostry Marzenki, która wykorzystała któregoś razu ym, taśmę taką, wiecie, budowlaną, tylko nie taką zwykłą taśmę, jak przyklejamy, żeby pomalować sobie sufit, tylko taką grubą, srebrną, bardzo grubą srebrną taśmę, taką jak izolacyjną chyba, czy, czy coś w tym stylu. I ona sobie kształt wycięła taką foremkę i sobie też użyła tego i też jakoś to, powiedzmy, że dało radę. No dobrze, więc <clears throat> te formy i oczywiście jakaś baza. Baza taka, wiecie, mega baza taka hybrydowa, którą możemy sobie nadbudować paznokcia i nią do pięciu milimetrów możemy też paznokcia przedłużać. Więc jak nam się złamie, to fajnie przedłużamy. Ok. Paznokieć musi być oczywiście przygotowany, otłuszczony, skórki i tak dalej, i tak dalej. Musi być przygotowany tak jak pod lakier hybrydowy. I to chyba z takiego wstępu byłoby na tyle, więc zainteresowanych zapraszam do oglądania. No i słuchajcie, paznokieć już mam przygotowany yy, no, do przedłużenia. I teraz tak, będzie, mam tutaj właśnie foremkę, zaraz sobie ją przygotuję. Mam bazę swoją. I teraz tak, odklejamy. Tu od spodu jest taka naklejeczka, przyklejamy sobie ją tutaj od spodu, żeby to było bardziej usztywnione, sztywniej. Rozrywamy ten tutaj brzeg i dopasowujemy sobie do naszego paznokcia. Nie jest taki skomplikowane. O, jak już jest dopasowane, to sklejamy sobie tutaj na dole, tutaj doklejamy tutaj do palca, żeby się dobrze trzymało. Taka maleńka szparka tam się może zrobić, tam od środka, ale to nam nie przeszkadza. Im bliżej, tym lepiej, no bo nie będzie tutaj tej szparki. Ale nawet jak będzie, to się tym nie ma co przejmować. Tutaj sobie tak dociskam palcem i to się przykleja. I teraz tak, bierzemy bazę.
Robimy to warstwowo. Robimy warstwowo, czyli najpierw nakładamy jedną warstwę. Mam nadzieję, że to będzie dobrze wszystko widać. Oczywiście paznokieć już był przygotowany, skórki były ogarnięte, był y, odtłuszczony i bazą. Bardziej tak skupiam tutaj na środku, wiecie, tą, tę większość produktu i po prostu dojeżdżam do skórek. Znaczy do skórek, prawie do skórek, no nie chcę ich zalać. Ale tutaj sobie tak, o, zostawiam większość produktu na środku i potem na boki go rozkładam. I już wjeżdżając tutaj ponad naszego paznokcia. Nawet jeżeli Wam coś nie wyjdzie, kształt czy coś, to się nie przejmujcie, bo to na koniec i tak będziemy spiłowywały pilnikiem, żeby nadać tego kształtu odpowiedniego. Teraz z tej strony. Teraz ten produkt tutaj wyciągam trochę właśnie naprzód. Układam sobie już tak troszeczkę ten mój kształt. Biorę, dokładam produktu. Troszeczkę za mało miałam. Mam nadzieję, że to wszystko było widać. Nie wiem, nie patrzyłam w podgląd, więc nie wiem. W każdym bądź razie dokładam tutaj właśnie na czubek i buduję sobie tutaj ten mój paznokieć. Na początku taką cieńszą warstwą, a później jeszcze dołożymy. Tu, żeby ładnie od brzegu dochodziło. Sobie pociągam. No i ta baza ma to do siebie, że ona troszeczkę sama się poziomuje, więc jak ją tak przytrzymamy, to ona spływa. Jak weźmiemy do góry nogami, to ona nam się ułoży, powinna nam się ułożyć w taki ładny brzuszek, żeby o, ten paznokieć taki brzuszek miał, więc trzymamy chwilkę sobie do góry nogami i dajemy do lampy na sześćdziesiąt sekund. No i dobrze, tak to wygląda. Już jest ładnie taki paznokieć nadbudowany, podoba mi się. Daję drugą warstwę, taką nie za grubą. Patrzę, gdzie tam jeszcze co trzeba by ewentualnie gdzie dołożyć. Tutaj na tym czubku mam trochę za krótki ten paznokieć. Aha, bo tym przedłużać można, wiecie, do pięciu milimetrów yy, tą bazą. Więc on nie będzie jakiś mega długi ten paznokieć. I tak na oko, oczywiście nie liczę tych milimetrów, ale robię go tam długość tak na oko.
Tu jeszcze z boku dokładam, bo jest, widzę. Przez to, że chcę, wiecie, żeby to wszystko było widać dobrze w kamerze, to nie jestem taka dokładna. Tu z boku widzę, że jest troszeczkę za mało, więc dodaję na boku. Dodaję tutaj naprzód. Jeszcze. Jeszcze troszkę, żeby on był troszkę jednak dłuższy. To ja jeszcze tutaj naprzód tutaj dodam, dobuduję go z przodu. Kształtem tak się aż nie przejmuję, bo jak mówiłam, będziemy jeszcze go piłować. Także kształt jeszcze będzie zrobiony. Będzie ładniejszy. Tak mniej więcej, powiedziałabym, mniej więcej. Tu widzę, że wyszedł trochę wzgórek. Wezmę do góry nogami. I no właśnie jak widzą wzgórki, też nie ma co się przejmować, no bo to się wszystko pilnikiem jeszcze wyrówna. Mi tutaj wzgórek wyszedł, ale pokażę wam bokiem. Nie wiem, czy to widać. Ale to jeszcze właśnie wyrównam wszystko pilnikiem. Trochę nawet, o, zjeżdża mi tutaj na boku, spływa. Spływa mi tutaj na boku, więc w drugą stronę muszę wziąć. W drugą stronę, żeby to spłynęło jakby, wiecie, na drugi bok. Dobra, wyrównam jeszcze pilnikiem. Daję do lampy na sześćdziesiąt sekund. No i dobrze, i teraz możemy ściągnąć tą foremkę. Delikatnie podważam paznokciem. O. I taki wyszedł nam paznokieć. Nie za długi jest. Oczywiście tutaj ma tą lepką, lepką warstwę, więc sobie odtłuścimy na początek. Ja wezmę, zacznę od takiego właśnie gruboziarnistego pilnika. Yy, piłować tego paznokcia. I najpierw tak, piłuję brzegi. No wszędzie tam, gdzie, gdzie nam, co nam nie pasuje, to, to musimy wszystko spiłować. Nie jest mi to, nie jest zbyt mi wygodnie, no bo tutaj kamera jest tak ustawiona, że nie jest aż tak mi wygodnie, ale no trudno. Musi, musi tak być. Tu naokoło, z drugiej strony, z drugiej strony widać wyszedł taki wręcz brzuszek tutaj, więc to trzeba będzie spiłować.
No i tutaj piłuję jeszcze właśnie od góry, żeby ten brzuszek, w ogóle cały paznokieć tutaj, na całej powierzchni, żeby go wyrównać, żeby nie było żadnych właśnie brzuszków, fałdek, tylko żeby był równy paznokieć. Naokoło wszędzie i kształt. Więc ja go spiłuję chyba już poza kamerą. No bo to każdy widzi, wiecie, gdzie w którym miejscu trzeba dopiłować, gdzie jest jakiś brzuszek, fałdek, to mm, ja go dopiłuję i Wam pokażę, jak będzie wyglądał dopiłowany. No i tak wygląda już odbudowany paznokieć, znaczy przedłużony w sumie. Jest on troszeczkę krótszy od pozostałych, ale jakoś niespecjalnie mi to przeszkadza, nie szkodzi. Ważne, że jest paznokieć. Tak on wygląda z boku. Czekajcie, o. Trochę jest tylko taki dobudowany, nie jest jakiś tam szału, nie ma od spodu. Także jest, myślę, że jest ok. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że już wiecie, jak sobie przedłużyć samemu paznokcia. Jest to bardzo proste, dość szybki zabieg, że tak powiem. Także no, widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Pozdrawiam, pa!